Odpowiedzialność. Inteligencja to jest odpowiedzialność. Jedziemy, moi mili państwo. Dzisiaj mamy takie zadanko. Dana jest liczba dwucyfrowa. W tej liczbie cyfrą dziesiątek jest A. Ok. A cyfrą jedności jest B. Oraz spełniony jest warunek, że B jest większe od A i A plus B jest równe dwanaście. Ok, to sobie napiszemy od razu, że A plus B jest równe dwanaście. Wiemy, że B jest większe od A. Ok. Jeżeli cyfrą dziesiątek jest A, to ja bym sobie to zapisał jako dziesięć razy A plus B. I to by oznaczało tą liczbę po prostu. I teraz tak. Mm, musimy sobie wypisać A plus B. Choć nie, to nie będzie nam potrzebne. A plus B jest dwanaście. No to tak. Jeżeli to są cyfry, to nie może być tutaj jedenaście, na przykład plus jeden. Nie. dziesięć plus jeden, plus dwa też nie może być, czyli pierwsza para będzie dziewięć plus e, trzy na przykład. Potem może być osiem plus cztery. Potem będzie siedem plus pięć. I sześć plus sześć. Takie byłyby możliwości. No i już mamy wyczerpane, bo jakby one się zamieniły miejscami i tyle. I teraz tak. sześć plus sześć odpada nam. Dlaczego? Bo B musi być większe od A. Jeżeli B musi być większe od A, no to tutaj by symbolizowało B, a to by symbolizowało A, co nie? Bo tutaj wszędzie w tych przypadkach jest B większe. No kolejne to by było lustrzane odbicie, czyli mielibyśmy trzy, dziewięć i tak dalej, ale wtedy B nie byłoby większe od A. Czyli widzimy, że tylko trzy pary liczb spełniają te warunki. Warunki zadania spełnia siedem liczb, no nie, sześć. Mamy tutaj sześć liczb, czyli będzie fałsz. Wszystkie liczby spełniające warunek zadania są podzielne przez trzy. I to jest akurat prawda. Dlaczego? Bo mamy tutaj liczbę dziewięćdziesiąt trzy. E, nie, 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 nie dziewięćdziesiąt trzy, bo A jest dziesiątek, czyli byłaby trzydzieści dziewięć, przepraszam, czterdzieści osiem i pięćdziesiąt siedem. I teraz tak, dlaczego te wszystkie trzy liczby są podzielne przez trzy? Ano dlatego, że suma zawsze daje dwanaście. trzy plus dziewięć dwanaście, cztery plus osiem dwanaście, pięć plus siedem dwanaście. A jaka jest cecha podzielności przez trzy? Jeżeli suma cyfr danej liczby jest podzielna przez trzy, a dwanaście na trzy jest całkowicie oczywiście, bez żadnych przecinków i ułamków, żeby tu liczba mieszana e, nie wyszła nam, tylko wynik musi być całkowity, no to wtedy ta liczba jest podzielna przez trzy i wszystkie są podzielne przez trzy, bo wszystkich suma musi być dwanaście, czyli tutaj będzie prawda. W tym odcinku tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie do końca i z, jeżeli zrozumieliście cokolwiek z niego, zapraszam Was serdecznie do udostępniania tego zadania, e, tego odcinka u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Pozdrawiam. Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie.
Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej, jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to, dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde, postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!